Cześć! Ostatnio widziałem w internecie bardzo fajny filmik na amerykańskim YouTubie, gdzie dzieciaki instruowały tatę dokładnie krok po kroku, jak należy wykonać kanapkę z masłem orzechowym i z dżemem. Na tyle mi się to spodobało, że stwierdziłem, że spróbujemy to zrobić z Leną. Lena tego filmu nie widziała, więc tak naprawdę nie do końca wie, o co chodzi.
Dzień dobry.
Trochę jej wytłumaczyłem.
Nie widziałam żadnych filmików z takiej serii, więc...
Właśnie. Wydaje mi się, że zabawa będzie przednia. Także co? Zapraszam Was na film.
Shut up and sit down.
No więc tak. Mamy przygotowane składniki. Mamy chleb, mamy masło orzechowe, mamy dżem, łyżka i nóż. Mamy wszystkie narzędzia przygotowane. No i co? Teraz Lena musi przygotować dokładną instrukcję, krok po kroku, jak tata ma wykonać tą kanapkę. No to proszę bardzo, bierz się do przygotowania instrukcji dla mnie.
No dobrze. Gotowe.
Gotowe, dobra. No to czytamy. Najpierw otworzyć chleb. Otwieram chleb. Ok. Chleb otwarty. Potem wziąć nóż i otworzyć masło orzechowe. Biorę nóż i otwieram masło orzechowe. Masło orzechowe. Posmarować nim chleb. Smaruję nim chleb. Potem wziąć łyżkę. Co?
Przepraszam, ale...
Nie, ale nie napisałaś tutaj, że mam wyciągnąć chleb. Ma być dokładnie. Potem wziąć łyżkę i otworzyć dżem truskawkowy. Wziąłem łyżkę i otwieram dżem truskawkowy.
Nie, Jezu!
I posmarować nim wcześniej posmarowaną kanapkę z masłem orzechowym. Smaruję nią.
Dobra, drugie podejście.
No to druga lista, drugi raz. Zobaczymy, jak teraz wyjdzie. Robię dokładnie. Najpierw otworzyć chleb.
Otwieram chleb.
<laughs> Już się boję.
Dobra. Potem wyjąć dwie kanapki. No to wyciągam dwie kanapki. Po czym otworzyć masło orzechowe. Otwieram masło orzechowe. Wziąć nóż do ręki i nabrać na końcówkę noża masło orzechowe. Nabrałem. I posmarować nim te dwie kanapki. Potem otworzyć dżem truskawkowy. Potem wziąć do ręki łyżeczkę. Wziąć na szerszą część łyżki dżem i posmarować nim te kanapki, które wcześniej posmarowałeś masłem orzechowym. Smacznego. Trochę suche.
Wiem.
To co, jeszcze raz?
<laughs> Tak, na pewno.
Próbujemy jeszcze raz.
Podejście number 3.
Dobra, no to proszę. Widzę, że mocno poprawiona lista. Zaczynamy trzecie podejście.
Oby.
Najpierw otworzyć chleb. Potem wyjąć dwie kanapki. Wyjąć dwie kanapki, wyciągam. I rozłożyć je na desce do krojenia. Rozkładam je tutaj. Po czym otworzyć masło orzechowe. Otwieram masło orzechowe. I wziąć nóż do ręki tępą stroną. Biorę nóż do ręki tępą stroną. I na ostrą część nabrać trochę, nie cały słój masła orzechowego. No to biorę trochę. I posmarować nim te dwie kanapki. No nie, co, no smaruję dwie kanapki. Trochę mało go wziąłem chyba. Tu, tu.
Zauważyłam.
Dobra, jest posmarowane, tak? Potem otworzyć dżem truskawkowy. Otwieram dżem truskawkowy i wziąć do ręki łyżeczkę. Biorę łyżeczkę i wziąć na szerszą część łyżeczki trochę dżemu. Mniej więcej na dżemu, mniej więcej na całą niewypukłą szerszą stronę łyżki. Czyli na całą, mniej więcej na całą niewypukłą stronę. No to bierzemy na całą, tak? I też posmarować nim wcześniej posmarowaną kanapkę masłem orzechowym.
No, nie, tak robię, no. Tutaj, to czekaj.
Nie było ściągania z rąk.
A, przepraszam, no ale tu dżem ma się znaleźć na kanapce, tak? To jest dla ciebie.
Jezus Maria. Dziękuję.
Nie?
Nie.
To co, jeszcze raz?
Może?
Podejście numer 4. Trochę głodny jestem. Jak tam?
Czwarta wersja gotowa.
Czwarta wersja, dobra.
Oh my god, i z nową fryzurą.
Tak? O, nowa fryzura. No więc czytamy. Najpierw otwórz chleb. Otwieramy chleb. Potem wyjmij kanapki i rozłóż je na desce do krojenia. No nie napisałaś ile.
Okej.
Rozłóż je na desce do krojenia. Rozkładam na desce do krojenia. Potem weź nóż do ręki tępą stroną, a na ostrą stronę noża nabierz trochę, nie tak mało jak wcześniej, ale też nie cały słój. Nie mam jak nabrać. To chyba musisz jeszcze raz zrobić.
Wiem.
No ale dobrze, powiedzmy, że otworzyłaś, ale też nie. I nabierz tyle, żeby starczyło na dwie kanapki. Aha, czyli no, wyciągnąłem więcej, ale dwie.
Po prostu napisałam dopiero teraz, ale...
Posmarowane od górnej strony. Nie na bokach i nie od spodu. Dobra.
No właśnie.
Czyli tak. No bo tak jak jest chleb, tak, tak, to tu jest góra chleba.
Nie.
No jak się piecze, to tu jest góra.
No ale nie o to chodzi, jak rozłożyłeś to na tej stronie, Jezu.
Tu są boki. No więc, czyli bierzemy masło, tyle żeby starczyło od górnej strony tylko. Ok. Na dwie kanapki. Mało trochę tego masła to wyjdzie.
Wiem, wiem.
Dobra, jedna.
Dżemu też.
No dżemu też. To czekaj, drugą.
Będą smaczne kanapki.
Przepyszne będą.
Mhm, wiem.
No to smarujemy od górnej strony, nie na bokach.
Już się obawiam.
Na bokach nie i od spodu też nie. Tak jak napisałaś. Potem weź do ręki łyżkę Czekaj, muszę to tak sobie zrobię. Weź do ręki łyżkę. Wziąłem. Otwórz słoik dżemu. Żeby otworzyć, muszę tak. Otworzyłem. I nabierz tyle, żeby starczyło. I nabierz wypukłą stroną. Wypukłą stroną, no nie wiem czego. Mam palec, z jednej strony jest wypukły, z drugiej trochę mniej. Żeby starczyło na tyle, gdzie posmarowałeś masłem orzechowym. No to tyle powinno wystarczyć. O, proszę.
Zaraz umrę.
<laughs> Może nie umieraj, kochanie. <coughs>
Moja ręka od pisania już też umiera.
I posmaruj nim dżem niewypukłą stroną. Aha, przepraszam, czyli muszę tak, tą stroną palca.
<laughs> To się nazywa paznokieć.
Proszę, to jest dla ciebie. <laughs> No, to jest dla mnie. Przepyszne kromeczki. I pyszne właśnie się skończyło. Dobra, to co? Piąte podejście.
Piąte.
No to czekam.
To ja się zjem.
Jak tam?
Lilka? Skończone?
Już? Dobra, dawaj.
Dobra, widzę, że zupełnie tego nie kumasz, więc rozpisam ci to w punktach. Mam nadzieję, że będzie ok.
W punktach tym razem. O. Dobra, no to zaczynamy. Słuchajcie, podejście numer 5.
5, tak.
Podejście numer 5, zobaczymy. Ja już naprawdę jestem...
Może być szóste, <laughs> ale nie wiem. Oby to było ostatnie proszę.
Zobaczymy. Otwórz chleb, dżem i masło orzechowe. No to tak, otwieramy chleb, dżem i masło orzechowe.
Oby było szybciej.
Dobra, otwarte. Wyjmij dwie kromki chleba i połóż płasko na desce do krojenia, jedna obok drugiej. O, ktoś tu się widzę postarał.
Żebyś nie położył przypadkiem tak.
Dobra. Są dwie, położę na desce do krojenia, jedna obok drugiej. Weź do ręki nóż tępą stroną. No to biorę nóż tępą stroną. Drugą stroną nabierz masło orzechowe ze słoika. Nabierz tyle, żeby wystarczyło na posmarowanie jednej kromki. Ok. No to nabieramy. O, tyle powinno wystarczyć. Ok. Aha.
Rozsmaruj masło orzechowe na powierzchni skierowanej na sufit. No to dobrze, ja się pospieszyłem. Punkt szósty. Powtórz punkt 4 i 5 na drugiej kromce. Czyli punkt 4, nabierz tyle, żeby wystarczyło. I punkt 5, rozsmaruj. Czyli muszę powtórzyć na drugiej kromce. O, widzę, że tutaj całkiem nieźle ci ta...
Żeby nie musiał pisać znowu tam i znowu jeszcze tamten. I no. 11 i 12 jest najlepsze jak dla mnie.
Tak? No to zaraz dojdziemy. Na razie jesteśmy...
Mam nadzieję.
Dobra, rozsmarowane. Dobra. Weź łyżkę do ręki za uchwyt. Powiedzmy, że to jest uchwyt. Wklęsłą stroną, czyli to jest ta wklęsła, nabierz sporą ilość dżemu. To jest spora ilość dżemu. Nałóż dżem na posmarowaną stronę kromki i wypukłą stroną rozsmaruj dżem.
Powiedzmy, że możemy.
Dużo to dużo, tak? I czekaj. Powtórz punkt 8 i 9 na drugiej kromce. Czyli znowu muszę dużo nabrać.
8, 9, zbliżymy się do dziesiątki.
Tu już mi się mniej nabrało.
No, ale tak dzisiaj nie zrobię.
I rozsmaruj dżem. No to rozsmarowuję dżem. Zjedz jedną kromkę. To ja może tą.
<laughs> Możesz przeczytać 12.
Dobra. 12. Druga dla mnie.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Mówiłam, że najlepsza.
Słuchajcie. Kromki zrobione. Trochę nam to zajęło. 5 podejść. 5 razy Lena musiała pisać.
Mam tak wyćwiczoną rękę, że...
Dokładnie. Mam nadzieję, że ten challenge Wam się podobał. Nie jest to mój pomysł. Bardzo fajny pomysł jednego ojca ze Stanów, który trochę podkradliśmy. Ale myślę, że i my, i Wy całkiem fajnie się bawiliście oglądając. I jak zwykle prosimy, jeżeli Wam się podobało, to prosimy o łapki i subskrypcję.
Tak. I subskrypcję.
Jak Wam się nie podobało, to dajcie też łapki w dół i napiszcie w komentarzu, co Wam się nie podobało. I jeżeli...
A my staramy się to poprawić.
Dokładnie. A jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze tego typu challenge z pisaniem listy, to napiszcie, jaki to miał być challenge.
I z czym, co tata ma zrobić.
Dokładnie. Co ja mam zrobić? Jaką instrukcję?
I jeśli będzie tak, to zrobimy i wchodzi Tymek.
100 łapek w górę, to go zrobimy.
No to się trzeba by Tymka zapytać. Na razie ustalamy, że robimy chellenge.
No dobra. Dobra. Jak będzie, to spróbujemy ustalić, czy wchodzi Tymek, czy nie.
Jakąś... Dobra. Wybierzemy jakiś z waszych propozycji, co zrobić i to zrobimy. Ale musi być 100 łapek w górę. Także... No co? Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Hej!
Hej! Co? <laughs> No to nie, że będę musiała pisać.
No.
Jest całe brudne.
Co?
Nie wiem, co napisać, żeby się więcej tego dżemu. Znaczy, może nie więcej dżemu, ale żebyś po prostu dobrą stroną łyżki.
Mhm.
<laughs> Żeby więcej tego, że więcej tego masła orzechowego, bo i nie po całej tej. Znowu kanapek nie starczy.
No jakoś powiedziałem, że...